Hej!
Hej!
Witajcie na kanale.
The Haribo L P S. W tym filmiku poruszymy sprawy naszego kanału.
I dlaczego nas nie było? Nie było nas dlatego, że nagrałyśmy filmik. Yy, naszą serię zimową.
Próbowaliśmy... Tak, y, święta z Loganem i Tomem. Ale ponieważ ym, zmieniliśmy jakby...
Tak. Program do montowania.
Tak.
Montowałyśmy go mega długo, mega. Starałyśmy się, no dużo dodawałyśmy różnych fajnych szczegółów, czy po prostu fajnych rzeczy. A w końcu co się stało z tym filmikiem?
Usunął się. Ale nas, na szczęście, na szczęście intro było, więc wsta-, próbowałyśmy, właśnie wstawiłyśmy intro.
Po prostu się usunął. No, żeby chociaż coś było. No i dlatego od tego wydarzenia odechciało nam się trochę nagrywać. Bo mega się zezłościłyśmy, że byśmy musiały to jeszcze raz kręcić. I przynajmniej ja pomyślałam, nie wiem jak y, ty, y, ale pomyślałam, jeszcze raz się powtarzam świetnie, y, że, że seria z Loganem i Tomem mogłaby się ciągnąć w formie takiego vlogu, y, takiego vloga właśnie, żebyśmy mogły, y, że oni by mogli właśnie prowadzić tam taką serię i by opowiadali o tam jakichś różnych rzeczach, robili jakieś specjalne filmiki na walentynki na przykład, czy na inne y, święta na przykład.
Mhm.
Albo po prostu takie vlogi. Jak sądzisz?
No właśnie, popieram to!
No y, i
Więc wynagrodzimy nasz, y, naszą przerwę tym, że zaczniemy nagrywać serial.
tak, prawdopodobnie będzie on się pojawiał albo raz, albo dwa razy w tygodniu. Zobaczymy, jak nam się uda nagrać, bo my też się nie widzimy cały czas. Więc y, dlatego mamy też ograniczony y, dostęp do siebie i jakby nie możemy cały czas nagrywać.
Mhm.
I jak się spotykamy, to po prostu nagrywamy zapas.
Długo będziemy mieć ferie, więc będziemy się częściej spotykać.
No.
Yy, I będzie więcej filmików i chyba zdążymy nagrać połowę naszych odcinków serialu.
Y, tak, albo nawet cały. Może nam się uda pierwszy sezon.
No.
Czy nie wiemy jeszcze, jak to będzie, bo dopiero mamy szkic tego serialu. Nie?
Yy, zmieniamy kanał. Ym.
Znaczy, to będzie tak, że tylko Yy, będzie taka sama nazwa, znaczy już praktycznie jest.
Wszystko będzie takie samo.
Wszystko będzie takie samo, te filmiki też będą takie same. To info też będzie wstawione na oba kanały, żebyście zobaczyli na tamtym i że damy wam link do tamtego, do tego nowego. Yy, no i tak.
W opisie.
Tak. Takie samo, tylko założyłyśmy nowego maila. Po prostu mamy jakby na nowym mailu założonego ym, tego YouTube'a. Yy, nie pytajcie dla, z jakich powodów, bo są one prywatne. No, to chyba już będziemy kończyć, co, Hunter?
Mhm.
A, i pisałam wam na fanpage'u o tych wszystkich informacjach praktycznie. Um,
Fanpage'a macie w opisie.
oczywiście. Maila też macie w opisie. Co jeszcze macie w opisie? Chyba nic.
<laughs> Opis.
<laughs> Ale tak, macie opis w opisie.
Tak.
No. A tak serio to... Ale też udzielajcie się na fanpage'u, bo nawet sporo tam piszę, więc...
Wiem, że wam, was jest mało, ale no może trochę.
Już jedenaście subskrypcji.
Tak, dwanaście.
No i trzy osoby są na fanpage'u.
Mhm.
No, fajnie. A, pozdrawiamy. Prosimy o podawanie, dawanie pytań w opisie i my po prostu, jak będzie ich dostarczająco dużo, to, to wtedy właśnie zrobimy Q and A,
Mhm.
na które będziemy odpowiadały we dwie. Już są chyba ze dwa czy trzy, jak patrzyłyśmy. Jeśli chodzi o wszelkie wymiany, ja na przykład się nie wymieniam, ale młodsza Haribo się wymienia. Yy, tak.
To zależy z jakiego pet shopa.
I jeśli chcecie się pytać o nią o wymianę, do niej o wymianę, to musicie napisać na przykład, y, jakiego byście chcia-, chcieli pet shopa od niej y, i y, jakiego wy oferujecie na przykład.
Mhm.
Y, od razu mówię, że lubi dogi.
<laughs>
A, tam. Y, po prostu najlepiej jakbyście uzgodnili to drogą mailową, prywatną.
Tak, maila też będziecie mieli w opisie w razie czego.
Tak. I jeśli już podejmiecie e, z młodszą Haribo jakąś po prostu wymianę, to wtedy podamy wam jakiegoś maila, znaczy yy, ulicę, wiecie, i takie tam adres po prostu, na który y, wyślecie sobie, y, Haribo młodsza wyśle wam paczkę i y, jaką wy wyślecie
Mi.
Tak, coś po...
Mhm.
Znaczy, wy podacie jej swój adres, a ona poda wam swój adres.
No.
No tak, ale to wszystko drogą mailową i prywatną.
No.
Że trochę się pogubiłam w tym, co mówię.
W sumie też. Dawno nie kręciłyśmy.
No. Mm, więc teraz się będziemy zabierały do kręcenia.
Mhm. Serial.